Siema, witam w 22. noworocznym odcinku Kodzika. Tematem dzisiejszego odcinka będzie, nie wiem, czy to da się wytłumaczyć w jakichś tam trzech słowach, w każdym razie no, troszkę obcuję z osobami, które gdzieś przebranżawiają się, bądź się przebranżowiły i na przykład nie do końca im pasuje to, co gdzie są, albo na przykład zaczęły jakiś kurs, powiedzmy trochę javowy, czy troszkę pythonowy i myślą, kurde, czy ten frontend jednak nie jest fajniejszy, bo dziku jest i mówi, że jest spoko. I może troszkę właśnie na takie pytanie chciałem odpowiedzieć, czy często gdzieś też się pojawia na przykład, czy WordPress może spoko, bo troszkę łatwiejsza jest strefa wyjścia, a na te WordPressowe roboty wciąż jest dużo zleceń na jakichś tam WordPressowców, a łatwiej troszkę wejść, no jak już jesteśmy w tym IT, to może... Więc tego rodzaju troszkę pytania, nie? Jakby od czego zacząć, czy może jak język programowania, od którego zaczniemy robotkę, może ukształtować przynajmniej na początku naszą karierę. Tak zupełnie moim zdaniem, i to są moje teorie, które nie są nigdzie potwierdzone, tylko to jest po prostu jakaś moje doświadczenie wynikające z rozmowy z osobami, które no, gdzieś są, czy po prostu z obserwacji moich w różnych firmach, w jakich tam byłem. Także 22 odcinek, teraz będą krótkie odcinki, bo widzę, że dropout rate jest jakiś chyba 6 minut, w sensie większość osób wyłącza odcinek po 6 minutach, a ja nagrywam 35, więc to nie ma sensu. Także krótkie odcinki 2023 lecimy. Dobra, pierwsza taka rozkminka właśnie, bo rozmawiałem z kolegą, który wszedł na taki niby full stackowy kurs, który tam trwa 9-12 miesięcy. Pozdrawiam Bartka. I teraz Bartek właśnie zastanawia się troszkę, jakby, no, że sporo jest tej Javy, że niby Java fajnie i że jakby ci prowadzący nawijali mu tam na uszy, że Java właśnie super, bo zawsze była i zawsze będzie, prawda? Z czym ciężko się nie zgodzić i trochę, że Java jest spoko, bo są wyższe widełki na jakichś tam jobboardach zazwyczaj niż na przykład na JavaScript czy na coś tam innego. Też prawda, ciężko się nie zgodzić, nie? I jakby wydaje się, że to jest taki, no to prosty wybór, nie? No to chcę więcej zarabiać i robota, żeby zawsze była pewna, żeby już nie musieć się, żeby się tylko raz przebranżowić, a już nigdy nie uczyć niczego innego. No dobra, jest w tym jakaś tam prawda, tylko tak, po pierwsze, wydaje mi się, że te widełki faktycznie są większe, i to jest teraz to będzie tylko moja opinia, więc proszę, jeśli się przyczepiacie, to nie jest merytoryka, tylko jakieś tam moje widzimisię, że bardzo dużo robót javowych będzie na przykład w korporacjach, będzie na przykład w bankach i będzie w jakichś takich poważniejszych instytucjach, czy jakichś programach, które zostały napisane dawno temu, bo wydaje mi się, że teraz nie startuje się, przynajmniej w moim doświadczeniu, tak dużo gdzieś tam programów w Javie. I teraz wydaje mi się, że troszkę my, tacy młodzi ludzie koło 30, przypuśćmy, że są wciąż młodzi ludzie, troszkę myślimy o tym programowanku tak, że no właśnie wchodzimy do fajnego, młodego agile zespołu, gdzie są owocowe czwartki, gdzie pracujemy sobie kiedy chcemy, jak chcemy to w nocy, jak chcemy to w weekend.
Wszyscy są uśmiechnięci, nie ma żadnych procedur, możemy się ubierać w dresy i tak dalej, nie? I ja myślę, że to zazwyczaj jest w tym świecie javascriptowym, czy takim software house'owym, typu robimy stronki, robimy aplikacje, nie? I jest generalnie totalny luz, nie ma żadnego super security, bo to nie jest bank i nie ma żadnych mega procedur, bo po prostu są takie wymagane, bo kwestie bezpieczeństwa są tam cholernie ważne. No to po prostu wydaje mi się, że większe prawdopodobieństwo jest, że jeśli będziemy w tych jakichś tam javowych językach i tak dalej, takich bardziej oldschoolowych, to jest większe prawdopodobieństwo, ja nie mówię, że to jest jedyne takie roboty są, że właśnie te pracki będą troszkę takie bardziej mniej agile'owe, mniej młode, mniej robimy sobie kiedy co chcemy, możemy pracować sobie na prywatnym laptopie czy cokolwiek, nie? Po prostu, bo tam są pewne wymagania, które my musimy spełnić i oczywiście zazwyczaj można powiedzieć też jest większe prawdopodobieństwo, że będzie za tym szedł większy pieniądz, ale może nie jest do końca taka wygoda, jaką my sobie wyobrażamy. No teraz się kreuje, mam wrażenie, takie w ogóle bycie w IT, nie? Że jest taki luz, owocowe czwartki, chodzimy w klapkach, mamy wywalone na godziny pracy i tak dalej. Więc jeśli szukamy takiej roboty, to wydaje mi się, że po prostu bycie na jakimś froncie, czyli jakieś tam JavaScripty i wszystkie tego frameworki, czy na przykład właśnie pisanie apek mobilnych, może po prostu zwiększyć prawdopodobieństwo, że ta praca nasza będzie wyglądała tak, jak chcemy. No, więc po prostu weźmy pod uwagę te wszystkie software house, nie? Powiedzmy nawet te w Polsce, jakieś większe typu, no moja firma, nie wiem, wydaje mi się, że my jesteśmy drudzy, może trzeci jako software house w Polsce, czyli Miquido, NetGuru, jeszcze był taki jeden większy, tylko troszkę zapomniałem. I teraz no jasne, że tam się pisze, w sensie to są takie fajne właśnie młode, rozwijające się startupowe, trochę luźne firmy, nie? Tylko no ja nie mówię, że tam nie ma backendu, tam się pisze backend, tylko ja do tej pory nie spotkałem się i my chyba w Miquido w ogóle nie mamy javowców, nie? To jest jakiś tam Golang, był kiedyś jakiś PHP, pewnie jest gdzieś tam jakiś Ruby, nie? Ale wydaje mi się, że Java w takich, no, młodych gdzieś tam projektach, czy jakiś nawet, wiecie, no często my w Software House pewnie sądzę, że nie wiem, 3/4 projektów, jakie robimy, są potem uwalone. W sensie kończy się jakieś finansowanie, robimy jakieś MVP, POC, czy jak to się nazywa i projekt nie rusza, bo, no nie wiem, bo nie odpalił, nie wiadomo. Często projekty nie odpalają, nie? I jakby nikt tego gdzieś tam nie buduje w Javie i tak dalej, bo może, nie wiem, to jest moje zgadywanie, że szybciej troszkę się buduje w tych bardziej nowoczesnych językach, że jest mniejszy narzut takiej niskopoziomowości, która jest w Javie, więc no kolejny raz, nie? To troszkę nawet, dobra, to czyli frontend to raczej mamy pewną pracę w tych software house'ach, a backend to wciąż mogą nie być te stare języki jak Java czy PHP. Bo u nas w firmie, z tego co wiem, to jest akurat wiedza, był kiedyś PHP, natomiast z PHP się po prostu wycofaliśmy, idąc w kierunku tych nowych technologii, nie? Bo też rozumiem, że ten jakiś bizdev i jakiś tech leadzi muszą troszkę planować w przód, jakich deweloperów będziemy potrzebować i jakie technologie będą potrzebne dla klientów i będą się rozwijały najbardziej i będą najbardziej pożądane, żeby no, firma gdzieś tam szła w dobrym kierunku, a troszkę patrząc, że te firmy muszą przewidywać to lata wręcz wstecz, no to no, przynajmniej u nas jest taki kierunek, nie? Że to teraz pewnie jest gdzieś tam Golang głównie, czy no, u nas Rubiego nie ma, ale Rubiego jest całkiem sporo, nie? I teraz taka całkiem moja jakby prywatna, osobista opinia, bo ja tak naprawdę na frontend troszkę trafiłem przypadkiem, po prostu kminiąc, w czym najłatwiej będzie mi znaleźć pracę, bo ja wtedy szukałem gdzieś tam roboty za granicą. Wciąż mi się wydaje, że ten frontend dla kogoś, kto nie jest geekiem gdzieś tam programowania, nie kończył studiów, nie kocha matmy i po prostu od dziecka nie siedział ani dłuba w komputerach, ten frontend może być najbardziej przystępny, oczywiście nie musi, nie? Ale no gdzieś po prostu ja, no teraz minęły mi tam 2,5 lata pracy jakby na froncie i po prostu widzę, że właśnie ten kontakt z designem, który no wiecie, no każdy ma jakiś gust w miarę designowy, nie? Czy jakieś apki nam się bardziej podobają bądź mniej. Dobra, czyli jakiś tam kontakt z designem, dużo kontaktu gdzieś z biznesem, nie? Jak te rzeczy mają się gdzieś tam klikać, czy jakieś UX-owe, czy jak właśnie widzimy te rzeczy. Wydaje mi się, że po prostu na froncie jest troszkę więcej tych rzeczy, których my, nie deweloperzy zupełnie, bądź początkujący deweloperzy, tak po prostu ludzko mamy troszkę więcej kontaktu, czy mamy jakieś pojęcie, czy zdanie na ten temat, gdzie w backendzie to jest oczywiście jakieś kreowanie bazy danych, czy wymyślanie jakiegoś API i tak dalej, natomiast to po prostu tego namacalnie gdzieś tam my nie mamy, nie? I o ile na backendzie rozumiem, że robota też może być fantastyczna i mega ciekawa, to po prostu wydaje mi się, że łatwiejsza strefa wejścia i taka troszkę bardziej bezpieczna, że jest większe prawdopodobieństwo, że nam się spodoba ta robotka, będzie na froncie. I to nie jest to, że ja chcę jakoś front strasznie reklamować, tylko po prostu takie mam przemyślenia, gdzieś rozmawiając z kilkoma ludźmi i jakby starając się im jakoś może odpowiedzieć na to pytanie, czy powinni iść w tym kierunku, czy w innym, nie? To jakby na razie nie znalazłem jakichś powodów ku tej drugiej opcji, natomiast na pewno tacy są, ale no ja jestem po tej stronie mostu. Inna sprawa, że no powiedzmy, dobra, piszemy sobie ten front, umiemy jakoś tam HTML-a, CSS-a, spoko, no to dobra, to robimy sobie jakiś framework typu Reacta, no to możemy sobie pisać w Reactie, dobra, ale od Reacta to jest pewnie jakieś kilka miesięcy maksymalnie, powiedzmy, takiego przebranżawiania się i możemy pisać w React Native, nie? Wtedy piszemy na apki mobilne, piszemy na Androidy, piszemy na to, więc po prostu jest ogromny wybór tak naprawdę, który jest oparty na tym samym corze, który gdzieś tam sobie robimy na samym początku, a potem możemy się gdzieś łatwo przebranżawiać, jeśli będzie taka potrzeba rynkowa kiedyś, lub po prostu my się znudzimy gdzieś tym, co robimy, nie? A ten backend wydaje mi się troszkę zawsze, no backend jest jeden zazwyczaj dla wszystkich apek i no gdzieś tam nie możemy sobie tego zmieniać, czy nie możemy sobie gdzieś wprowadzić tej różnorodności. Dobra, i ostatnie pytanie, jakie chciałem odpowiedzieć, które mam wrażenie, że też często się pojawia gdzieś w rozmowie z ludźmi, to jakby wszyscy teraz gdzieś krzyczą dookoła o tym całym AI-u i że strony będą pisane za nas, i tak dalej, i tak dalej.
Spoko. Mam nadzieję, że coś będzie pisane i ten proces zostanie usprawniony, nie? Jakby tak samo jak sobie pomyślicie, że wiecie, kiedyś pisaliśmy pure HTML-u, po prostu wszystko, nie? To było bardzo dużo pisania kodu i bardzo ciężko było go odczytać. Po prostu no ten kod był bardzo repetytywny i kiedy chciało się coś odnaleźć, to musieliśmy przebrnąć przez prawdopodobnie tysiące linijek kodu. Dobra, potem nastąpiła jakaś modularyzacja i gdzieś to tam się podzieliło. Potem ja też nie jestem, wiecie, nie siedzę w tej branży od 10 lat, nie? Ale z tego, co gdzieś zdążyłem zrozumieć, to pojawiły się jakieś takie, no pseudo, nie, to nie są frameworki, ale takie no troszkę przyspieszacze pisania, typu jakieś tam Jekyll, Handlebarsy i inne takie rzeczy, które troszkę pozwalały nam, no, na przykład na jakieś iteracje po mapach, po arrayach i tak dalej, przepraszam, iteracje po arrayach, żeby gdzieś nie powtarzać tego kodu. No potem spoko, potem skoczyły jakieś Angulary, Reacty i tak dalej, co wciąż usprawnia nam pisanie tego kodu i mi się wydaje, że ten AI, jakikolwiek jak był, tak był, czy wiecie, no te są wszystkie kreatory stron, które mamy typu Squarespace, Wix, które są naprawdę świetne i pozwalają, my właśnie ostatnio to nasz taki portal edukacyjny, właśnie Music Bros stawialiśmy na Squarespace od nowa i to było jakieś 3 dni pracy, żeby jeszcze podpiąć to do płatności, podpiąć do Big Cartela. Ceny są niskie, to jest naprawdę ładne i ktoś zupełnie nie mając do czynienia z kodem może sobie tam robić, a jeśli mamy do czynienia z kodem, to dostajemy kod źródłowy i daje nam to możliwość kustomizacji tych defaultowych jakichś tam widoków, więc jest to doskonały ten. No i wiecie, AI jest dla mnie troszkę taką następnym krokiem w celu tego, żeby to było jeszcze łatwiej gdzieś tam robione. Natomiast myślę, że no, jeśli miałbym podać jeden argument, który mnie przekonuje ku temu, że jednak tej roboty dla frontów nie zabraknie, a ten front powiedzmy wydaje się najbardziej zastępowalny, może nawet przez to, co powiedziałem na samym początku, nie, że gdzieś tam no, każdy ma jakieś swoje odczucia co do designu, co do UX-u i tak dalej i po prostu jeśli mielibyśmy tylko poukładać klocki jakoś, żeby ta strona działała, to część z nas będzie to w stanie z sukcesem zrobić. Okej, no to ten argument to jest to, że po prostu wiecie, spoko, jeśli jakieś nowe strony będą na tym stawiane, natomiast jest tyle stron, które są napisane i są napisane w Reactie, są w Angularze, są w czymś tam i są... Nie ma, wiecie, React jest na tyle otwartym frameworkiem, jeśli chodzi o pisanie, że możemy napisać rzeczy na 100 sposobów, więc nie da się stworzyć chyba troszkę jednego AI-a, żeby to wszystko kumał i jakby to gdzieś tam potrafił potem budować na tym, więc moim zdaniem zawsze będą potrzebni ludzie, żeby utrzymać te wszystkie projekty, nie? A więc jakby dziesiątki lat internetu zostały w ten sposób napisane i to gdzieś trzeba będzie utrzymywać. Nawet jeśli część z tego AI przejmie, to i tak będzie roboty dla programistów no, nie mało i jakby wciąż widzimy, że tej roboty jest coraz więcej tak naprawdę, zwłaszcza teraz jeszcze po covidzie, kiedy właśnie baliśmy się, że COVID to gdzieś tam ubije, kiedy baliśmy się, że AI ubije, że frameworki, no jakby no do tej pory nikomu się temu nie dało ubić i moim zdaniem zawsze ten czynnik ludzki gdzieś tam będzie. Poza tym pomyślmy jakby o tym też tak wyżej wysokopoziomowo, że te AI też ktoś będzie musiał pisać, nie? I kto wie, czy kiedyś robota fronta, tak jak kiedyś polegała na klepaniu HTML-a, tak teraz polega na klepaniu Reacta.
Czy kiedyś nie będzie polegała na klepaniu tych AI do klepania Reacta, nie? No w sensie ta branża ewoluuje, natomiast no ja jakbym się osobiście nie bał, że tej roboty gdzieś tam zabraknie. Dobra, i na tym kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że zmieszczę się w jakichś tam 10 minutkach, ale no, także jeszcze raz dla was wszystkiego najlepszego w nowym roku. Niedługo zaczynamy jakiś tam system staż, znaczy niedługo zaczynamy jakieś tam staże u nas w firmie. Bodajże od marca czy kwietnia będą chyba ruszały, ale to jeszcze w przyszłym odcinku dowiem się dokładnie, jak to będzie działało i odpowiem. Ja mam być jednym z rekruterów właśnie do tych staży, także zapraszam was serdecznie, na pewno będą jakieś tam na fronta miejsca. Nie pomogę wam, czy zadań rekrutacyjnych wam nie dam, ale zachęcam, warto spróbować i warto mieć to gdzieś w głowie, że właśnie no, za kilka miesięcy my będziemy startować z tą rekrutacją, także przygotowujcie się pilnie i no i może zobaczymy się w Miquido. Także pozdrawiam wszystkich, no, trzymajcie się.